Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa. Umiłowane dzieci moje, przyjmijcie me błogosławieństwo z mego najświętszego serca. Jesteście moim ludem, który miłuję i pragnę ocalić. Umiłowany ludu mój, zapraszam was do przyjścia do mnie. Tak jak rzeka stanowi jeden nurt i wszystkie odnogi wychodzące z głównej rzeki niosą tę samą wodę, dając życie temu, co jest obok nich, tak samo moje dzieci mają dawać to, co niosą w swoim wnętrzu, miłość do mnie i zanosić ją swoim braciom w każdej chwili życia. Bez lęków. Bądźcie niezmordowani i idźcie dalej bezpieczną drogą, która prowadzi was do mnie. Osobiste spotkanie ze mną jest podstawową potrzebą dla każdego z moich dzieci. Dzieci moje, nie rozpraszajcie się, trwajcie w jedności. Wydarzenia ukazują wam kierunek tego, co nadchodzi. Musicie mieć świadomość, że różne wydarzenia mogą nastąpić w jednym dniu i w ten sposób skrócić linię czasu. Przygotujcie się na ostrzeżenie. Zbadajcie samych siebie wewnętrznie. Bądźcie pokorni. Wypełniajcie to, do wypełnienia czego was wzywam, i przyjmijcie z miłością moje słowo. Trwa dalej posuwanie się naprzód wojny, tej, której nie widzicie, tej wojny, która obudziła chwilę wielkiego blackoutu, tej wojny, która doprowadza do wielkiego upadku światowej gospodarki, tej wojny, która została zaplanowana i jest kierowana przez interesy elity, która potem ukaże się jawnie, by narzucić ludziom swoje prawa, swój rząd, swoją gospodarkę, swoją religię i swoją edukację. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Amerykę Środkową. Cierpienie przychodzi wraz z trzęsieniem się ziemi. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Nowa choroba jest bardzo poważna i zaraźliwa, aż dojdzie do bycia śmiertelną. Chrońcie swój układ odpornościowy i miejcie przygotowany krem z nagietka oraz moringę do spożywania.
Módlcie się, dzieci, módlcie się. Watykan ukazuje czas, jaki się zbliża. Italio, jakże będziesz cierpieć. Francjo, jakże boleję z powodu tego umiłowanego kraju. Umiłowani moi, ludu mój. Wulkany stają się bardziej aktywne, intensywność jest wielka i moje dzieci cierpią. Ludu mój, chaos narasta. Patrzcie, jak burzy się ludzkość motywowana przez zło i tworząca konflikty. Patrzcie, jak cierpią ci moi, przywiązując się do fałszywych bogów zrobionych przez człowieka. Dzieci. Pewien lider żywi aspiracje na skalę światową, by przewodzić jedynemu światowemu rządowi. I z tej przyczyny nastąpi silna i wielka bitwa. Mój dom jest zagrożony, lub w innym tłumaczeniu zaangażowany, w domyśle w agendę światową. Moje dzieci czują się pozbawione opieki, chociaż tak nie jest. Ja jestem, który jestem. Księga Wyjścia 3:14. I nie pozostawiam was samymi. Uważajcie, dzieci moje, uważajcie. Nie padając ofiarą lęku, rozeznawajcie. Nie wypatrujcie nowych wariantów choroby. Nie ma potrzeby się spieszyć. Miejcie mocną wiarę. Moja miłość jest dla każdego z was. Dzieci moje, znajdujecie się w czasie, w którym demon mocno atakuje mój lud. Będziecie cierpieć, ale nigdy nie zostaniecie zwyciężeni, ponieważ ja jestem z moim ludem. Błogosławię was. Moja miłość jest potężna, bez lęków. Kochajcie moją matkę. Moje błogosławieństwo jest w każdym z was. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, miłość naszego Pana Jezusa Chrystusa jest niezrównana i pełna zdumiewających cudów.
Ofiarowuje się nam z wielką Bożą miłością i musimy przyjąć tak wielką łaskę w tych chwilach, cenić ją i strzec w sobie jak skarb, aby nasza wiara doprowadziła nas do bycia silnymi i wiernymi prawdzie. Bracia, jak gdyby przyroda zmęczyła się dawaniem człowiekowi tego, co potrzebne. Staje przed nami wielki brak pożywienia, wody i tego, co konieczne, by zastąpić technologię, zasoby medyczne i tym podobne. Jest to spowodowane kryzysem, jaki narasta w związku z krajem azjatyckim. Nie można ignorować wielkiego głodu, który wywołuje rozszerzenie się wojny na skalę światową. Są w orędziu wymienione różne kraje. Nie jest tak, że tylko te kraje będą musiały cierpieć. Jest to po to, abyśmy wszyscy trwali w naszej duchowej gotowości i byśmy nie wstydzili się naszej wiary. Słuchajmy duchowych wezwań i bądźmy braćmi zjednoczonymi w wierze. Nasza Najświętsza Matka jest z nami, jako Matka Kościoła, którą jest Królowa i Matka czasów ostatecznych. Amen. 2022.